Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Tresuj z Bogiem.
Tresuj z Bogiem.
Dzisiaj chcę Państwu zaprezentować, w jaki sposób postępuję z Makają, którą widzicie na załączonym obrazku. Makaya jest minimalnie ponad czteromiesięczną dziewczynką, która przyjechała do mnie z Polski. Wiek ten jest obligatoryjny i nie można tego, drodzy Państwo, jak gdyby przyspieszyć ze względu na to, że kwestie związane ze szczepionkami muszą być w odpowiednim miejscu, aby można sobie pozwolić na to, aby pieska przewieźć. Przy okazji, z racji tej, że Makaya pochodzi z bardzo dobrej hodowli z Polski, chciałem Państwu przybliżyć różnicę i cały czas będę Państwa zachęcał do tego, aby jednak dobierać psy z dobrych hodowli, gdyż niestety dobre hodowle z racji tej, że no, z racji tej, że są w mniejszości, prym wiodą pseudohodowle niestety. E, uważam, że ta sytuacja powinna być e, kompletnie zmieniona. E, powinno oddać się przywilej e, hodowli osobom, które mają o tym pojęcie, osobom, które se, się temu poświęcają i osobom, które w tej materii mają jakieś osiągnięcia, a nawet jeżeli ktoś chce zacząć hodowlę, to powinien mieć do tego odpowiednie warunki, a przede wszystkim wiedzę, bo e, pseudohodowców, którzy pieprzą taką cudowną rasę jak owczarek niemiecki, jest e, cała masa, właściwie masa to za mało powiedziane. A Makaya, takie jest imię. Właściwie mankament w tym psie był tylko jedny, jeden, jej imię. Jej imię brzmiało Magi. Magi, tak jak ta przyprawa do e, zup, e, fonetycznie, bo pisownia jest inna, e, czyli po angielsku Małgorzatka. E, u mnie generalnie słowo Małgorzatka źle się kojarzy, e, więc od razu musiałem przeflancować jej imię, zmienić na e, Man, e, Makaya, ze względu na to, że E, no tak jak dziś tam oglądając poprzedni odcinek wiecie, że zamawi-, za-, zamówiłem tipi. Nie wiem, czy jak e, następny odcinek będę kręcił, już go nie będzie. Tak czy inaczej, wszystkie imiona nadal indiańskie. No a poza tym mamy wstęp też po indiańsku. Ja uwielbiam tą kulturę. Ogólnie należy powiedzieć, że to, co fascynuje oprócz ich sposobu myślenia, tylko na marginesie powiem, to to przede wszystkim, iż jako jedyna kultura, kultura Indian Ameryki Północnej charakteryzowała się tym, że nie, nie walczyli oni o terytoria. Nie ma, nie mieli pojęcia, taki, nie mieli takiego pojęcia w głowie, nie rozumieli, jak można zawłaszczyć ziemię. Natomiast Wracając do Makai, moja analiza tego psa była bardzo, bardzo pozytywna. Jedyny mankament, który tutaj mnie troszeczkę martwił, to to, iż nie chciała ona do mnie przychodzić i faktycznie widzicie rekordzistkę psów przez moje ręce przewinęło się całe mnóstwo, całe mnóstwo. O, cholera, bym się wypieprzył. <laughs> Na korzeniu. Makajka, chodź, nie bój się, chodź. Makajka, chodź, kochanie, chodź. Natomiast to oczywiście zostało, jak widzicie, już zmienione. Makajka się nie, nie przestrój się, nie przestrasz, nie przestrasz się. E, analiza była przecudowna. Pies bardzo skory do zabawy, pies bardzo e, odważny, e, bardzo szybko się e, ustabilizował w moim stadzie, bardzo szybko znalazł odpowiednie miejsce. Wierzcie mi, że psy niektóre, które nie mają pojęcia o życiu stadnym, o tym, jak powinien się zachować, mogłyby niejednokrotnie mm, paść ofiarą negritki i jej szczenek konkretnie, szczęki trzy. Natomiast Makaya jest idealna, jeżeli chodzi o te kwestie. Mowa ciała jej była idealna. Zna język, zna język, swój język zna. Nie jest niemową. I wszystkie te cechy są bardzo odpowiednie, czy wręcz niezbędne do tego, aby być, czy mieć przyjemność z tresury takiego psa. Jest to linia wystawowa. To nie jest linia użytkowa, której ja jestem największym fanem, ale nie oszukujmy się, drodzy Państwo, sytuacja na temat ludzi, czy ta sytuacja związana z owczarkami niemieckimi linii użytkowej jest bardzo często taka, że te psy bardzo cierpią w rękach ludzi. Linia wystawowa, którą widzicie tutaj, to są te owczarki niemieckie, których, o których się często mówi, z takim psem można zrobić wszystko. I rzeczywiście z psami z tej hodowli, bo ja bardzo dużo miałem do czynienia z tymi psami, nie, od, nie pod względem bycia klientem tejże hodowli, a pod względem, a pod względem, drodzy Państwo, tresowania tych psów tutaj w Wielkiej Brytanii, gdyż ta pani ma bardzo duże sukcesy i wysyła psy praktycznie na cały świat. Drzewa się chwieją. W każdym razie, w każdym razie idąc dalej e, tropem e, tejże hodowli, czy też omawiając tą hodowlę, słuchajcie, jak istotne jest to, aby kupować psa z dobrej hodowli. Ja nie rozumiem kwestii oszczędności w przypadku kupowania psa z pseudohodowli, gdyż ona nie istnieje, to jest złudne wrażenie. Zwróćcie uwagę, nie wiem, ile ta pani prowadzi tą hodowlę, to jest z tego co wiem, bo mi mówiła kiedyś, to jest naście lat. szesnaście, Albo i nawet może dłużej, przepraszam bardzo, jeżeli się mylę. Na pewno jest to długi okres czasu. Ta kobieta ma owczarki niemieckie w jednym palcu, w małym palcu i może na temat tych psów opowiedzieć bardzo dużo. Natomiast co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że dzięki odpowiednim, odpowiedniemu doboru ym, psów, które się ze sobą krzyżowały, wypracowała taką linię i współpracuje z takimi liniami z, z, ze świata, bo no, trzeba czasami dostarczyć nowej krwi. Ech. Doprowadziła do sytuacji, że psy te są cholernie zbalansowane. I gdybyście Państwo kupowali, kupowali takiego psa z takiej hodowli, to macie zero problemów związanych z, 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 z przepraszam bardzo, z czym? Z charakterem, czy z wychowem takiego psa. Niejednokrotnie wręcz, moja teoria jest taka, że psy te są mądrzejsze od właścicieli. Wierzcie mi, takie sytuacje się bardzo często zdarzają. Pies podejmuje decyzję w lepiej, bardziej odpowiedzialny sposób, czy potrafi lepiej się zachować niż właściciel tego od niego, czy właściciel gdzieś tam to egzekwuje od niego i nawet niejednokrotnie te sytuacje są bezczelnie widoczne, kiedy ja przebywam z psami i ich właścicielami. Psy te to jest cholernie ważne. Ja wiem, że to jest mikroskala, to co się zmieni, natomiast psy te są cholernie kurewsko zdrowe. Kurewsko zdrowe od A do Z. Nie wypierdzielacie najmniejszych e, pieniędzy na e, jakiekolwiek e, potem problemy, które ten pies miałby rzekomo mieć. Nie. Pseudohodowle to jest zaraza, to powinno być walczone. Co to jest pseudohodowla? Pseudohodowla to jest taka hodowla, w której ziotka, ciotka Ziutka i wujek Gienek postanowili kupić suczkę i poczekać dwa lata, a niejednokrotnie nawet nie odpowiednio dobrać wiek krycia suki. Nie, nie wspomnę już o fakcie, że nie dobierają nigdy, chyba że fuksem, odpowiedniego samca charakteru, pod względem charakteru do suki. Potem mamy taki rozstrzał. Makaya nadaje się do bycia psem obronnym, co Państwu udowodnię, nadaje się do tropienia, nadaje się do bycia psem familijnym, jest psem takim, powiedzmy, złotym strzałem, jeżeli chodzi o jej charakter. Natomiast psy z pseudohodowli to macie rozpierdziel albo w jedną, albo w drugą stronę. Mamy psy, które kura ciężko opanować z ich agresją, albo mamy psy, które kura są tak bojaźliwe, w ogóle nie wykazujących żadnych cech owczarków niemieckich. I to jest coś, co mnie przeraża, bo to jest niestety prym.
Wiecie co postanowiłem zrobić? Naprzeciw, wyjść naprzeciw tej sytuacji. Ja moje psy, chociaż mają świetne papiery, nikt nie dostanie ode mnie papierów. Jeżeli kochasz psy i kupujesz go ode mnie i wypierdzielasz ileś tam tysięcy funtów za jednego psa, to nie mam takiej absolutnie ochoty mieć potem świadomość, że ten pies jest dopuszczany. Jeżeli gdzieś tam raz to się zrobi, oczywiście ktoś kupuje sukę, to jak najbardziej. Jeżeli ktoś chce żyć z jakiejś tam hodowli, nie umiejąc tego robić, to mnie to przeraża. Akurat wśród zwierząt niestety jest taka sytuacja, że nie są widoczne negatywne skutki tego działania. Nie są widoczne skutki, tak jakby były chociażby widoczne w, wśród pseudomechaników, bo gdybyśmy pojechali do pseudomechanika, to byśmy kurę wyjechali samochodem, który by zaraz nam stanął albo coś. Natomiast wśród pseudohodowców, wśród pseudo właścicieli owczarków niemieckich to jest widoczne tylko przez osoby, które mają jak gdyby o tym pojęcie, a jest nas garstka w porównaniu e, z tym, co się, co się dzieje obecność, garstka w cudzysłowie oczywiście. Natomiast e, to, co teraz robimy z Danielką, te fora ze dwora, e, to jest właśnie udowadnianie tego bezsensu, który nam towarzyszy. Wracając do Makai. <clears throat> Pierwsza kwestia, która tutaj też bardzo e, kieruję ten odcinek dla osób, które e, mają psy sprowadzane z Polski. Wielu Anglików, znaczy przepraszam, wielu Polaków, czy też większość Polaków, która mieszka w Wielkiej Brytanii, sprowadza psy z Polski. Co ja o tym sądzę? Rewelacyjnie. Bo Polacy, drodzy Państwo, to nie jest naród w ciemię bity, bity i nie jesteśmy w pozycji, czy też jesteśmy wychowani w ten sposób i słusznie, że jeżeli mamy możliwość kupienia coś lepszego za mniej kasy, to po co wypieprzać na coś gorszego więcej kasy i być w tym momencie frajerami skończonymi. Polacy nie są frajerami pod tym względem w najmniejszym stopniu i kupują psy z polskich hodowli, kupują je nie tylko oszczędzając pieniądze, ale przede wszystkim mając czy posiadając psy bardziej wartościowe, bo Polska jest wyjątkowa. Takie psy z takich hodowli to już w ogóle, ale e, można by osobny odcinek o tym zrobić, ale dostarczanie do angielskich psów tej nowej krwi również jest bardzo istotne. A przede wszystkim no wygląd tych polskich psów to nie ma o czym porównywać. E, nie ma z czym ich e, porównywać, czy tego wyglądu porównywać. Mm. To, co jest najważniejsze po przybyciu, bo ja mam stado owczarków niemieckich. Państwo najprawdopodobniej, którzy sprowadzają psy z Polski, stada owczarków niemieckich nie mają, niejednokrotnie mają jednego psiaka. Natomiast najważniejsze jest to, to zapewnić mu poczucie bezpieczeństwa takiemu psiakowi. Makaya, przybywając do mojego stada, od razu się tam wkradła w szeregi, gdzieś tam swoje miejsce w szeregu znalazła. I niestety musicie pamiętać o tym, że psy bardzo często, kurczę, mówię nad moim jebem lacie.
Czekajcie, gdzie ten skurwy jest? A, ten helikopter, dobra. W każdym razie prywatny helikopter. Tutaj bardzo w Anglii dużo osób używa helikoptery do środków. E, dużo jest tu milia... Ludzi bogatszych w Anglii jest zdecydowanie więcej niż w Polsce. E, I dzięki temu kury sobie latają. I to nad moim niebem. Skurwle. W każdym razie. E, w każdym razie. Co ja mówiłem, Kla? Ja to często zgatam z tematu i się potem za, zapominam, o czym mówiłem. W każdym razie, w każdym razie, w każdym razie ta, to działanie Polaków jest bardzo pozytywne. I pamiętajcie, to czy już chyba zacząłem mówić o kwestii związanej z tym, co jest najważniejsze. A, pan pamiętaj. Najważniejsze, jeszcze raz przypominam i zaczynam ten temat, jest to, aby zapewnić takiemu psu pozytywne wrażenia. Makaya się wkradła, to co zacząłem mówić, idealnie, natomiast w stosunku do mnie jest troszeczkę inaczej. Jeżeli macie psy i e, sprowadzacie jakiegoś psa, który też jest z hodowli, w której jest bardzo dużo psów, no to wtedy macie troszeczkę opóźnioną tą kwestię związania się czy zbudowania więzi z tym psiakiem, ze względu na to, że psy wybierają psy. Bardzo często tak się zdarza, że psy wybierają psy jako kogoś, jakiegoś tam przewodnika częściej niż ludzi. Ale taka sytuacja jest do odmienienia, taka sytuacja jest bardzo łatwa do zmiany, ze względu na to, że należy w takim przypadku brać psa takiego jak Makaya na indywidualne spacery. Zobaczcie, las, który zawsze psu miło się kojarzy, bogactwo zapachów, wolność, bieganie bez smyczy w moim przypadku. Danielka też omawiała to kwestię związaną ze smyczą i tam tylko jedyna rzecz, którą bym dodał, to to, że są debile, którzy potrafią psa wyprowadzić na spacer, nie odpinając mu smyczy. Ale to o tym może zrobię też osobne pięciominutowe jakieś e, pięciominutową zjebkę e, dla osób, które tak czynią. Kiedy pies się już do mnie przyzwyczaja i przychodzi do mnie za każdym razem, zaczynam kwestie związane z tresurą, którą to będę Państwu omawiał, czy będę Państwu przybliżał w serii, z, z, która będzie dotyczyła Makai właśnie. Teraz mam nagrywać ochoty bardzo dużo, bardzo dużo. Praktycznie nie zajmuję się już firmą, porozstawiałem to wszystko tutaj pod względem menadżerów w Anglii, w Polsce też w końcu to jakoś tam e, ruszyło i e, absolutnie nie mam możliwości, czy też absolutnie to jest źle powiedziane, w minimalnym stopniu zajmuję się firmą. Dzięki temu Państwo będą mogli obserwować moje stado zdecydowanie częściej, na co serdecznie zapraszam. Makaya będzie umieszczona w playliście Makaya.
Tresuj z Bogiem.